Pobiegł szukać latarnika.
Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy trzecią część vloga vloga. Udajemy się do Wrocławia, ponieważ jutro mam zjazd specjalizacyjny. Stwierdziliśmy, że dzisiaj jeszcze pozwiedzamy sobie Wrocław. To nie jest nasz samochód w każdym razie. No i stoimy tam dwa samochody dalej. Zobaczymy, czy dostaniemy też szlaban, chociaż nie wiemy za co, bo niby było napisane, że w zatoczkach można parkować. Takich właśnie rzeczy brakuje u nas w Jaśle. Mamy tutaj pieska, miseczkę, tylko że miseczka jest pusta. Widać, że dawno nie widziała wody. Widzicie? Jest jeden koń, jedna bryczka. A na Morskie Oko są dwa konie i też jedna bryczka, tylko że ta bryczka ciągnie 16 osób, a nie tam 4 czy 5. Taka różnica. I tam jeszcze mają podgórkę. Studia trwają 6 semestrów, czyli 3 lata. W każdym jakby semestrze są tylko 3 zjazdy, które zajmują weekend. Oczywiście jak odbywały się te też zajęcia online, wiadomo z jakiego powodu, więc nie trzeba było jeździć do Wrocławia i wydawać pieniądze na nocleg i na paliwo. Chociaż wydaje mi się, że te zajęcia były trochę mniej wartościowe niż takie na żywo, jakby były na uczelni. Na studiach mamy praktyki, których jeszcze nie odbyłem, ale tam są praktyki na uczelni, są praktyki jakby w gabinetach, więc musimy także je obowiązkowo zrobić. Oczywiście to są bezpłatne praktyki, mimo że my oczywiście pracujemy. Także będę musiał zostawić solwent na chwilkę i pojechać gdzieś do innego gabinetu. Pod koniec specjalizacji jest egzamin, jest to państwowy w Puławach, gdzie po prostu zdaje się jakiś tam egzamin. Zobaczymy, jaki on jest, bo szczerze to nawet się nie orientowałem się, jak on wygląda, czy on jest pisemny, czy ustny, tego jeszcze nie wiem. Żyjąc w małym mieście jesteś trochę dzikusem. Ja takim dzikusem nie byłem wcześniej, bo jeździłem z chłopakami na koncerty i graliśmy w różnych miastach. Graliśmy też koncert we Wrocławiu, także i w Krakowie graliśmy tyle razy. W każdym razie duże miasta są mi znane, ale od kilku lat już nie gram z chłopakami i trochę zdziczałem. No nic, takie się płaci cenę za spokój życia w małym mieście. Musieli to pewnie malować z łódki. Wrocław to piękne miasto. Można sobie popływać bareczką elegancko. Tam są schodki jak u Maty w kawałku. Tylko że tam były w Warszawie schodki, a tutaj są schodki we Wrocławiu. Katedrę widać, elegancko słoneczko świeci. I można się przyzwyczaić do życia chyba w mieście. Ci to sobie zrobili łódkę. Ale patrzcie, jaka jest data, 14.09.2021. To w sumie było niedawno, kłódka zardzewiała. Więc pewnie wywalili ją do Odry, a potem ją znaleźli i teraz odnowili związek.
Ale głupoty <laughs> gadasz. Pobiegł szukać latarnika.
Za mną znajduje się najbardziej poszukiwany mężczyzna we Wrocławiu. Latarnik. Zapala on latarnie gazowe i my oczekujemy na niego. Podobno jest posada do wzięcia, nie wiem. Ogłoszenie na internecie. Jak ktoś chce, to zapraszamy. Mówiłem, że jest jak w Warszawie, na schodkach.
Impreza na całego. Tyle ludzi tam jest i się bawi, pije. Pozdrawiam serdecznie wszystkich pijących. A też ja nie piję. Korporacyjne miejsce pracy. Biureczka. Każde takie samo. Widok na jakiś plac. W każdym razie tak pewnie w korpo zarabiają więcej niż po weterynarii. Kiedyś oglądałem jakiś filmik na YouTubie na temat chyba właśnie tego domu, że gość sobie tutaj właśnie taki domek postawił na wodzie i wyszło go to taniej niż kupienie jakiegoś domu lub mieszkania we Wrocławiu. O, tam jest piesek w tym domu, dom na wodzie, o właśnie. To jest to, o czym mówię. Także jeśli chcecie sobie popatrzeć, jak to wszystko powstawało, co i jak, jak zdobył pozwolenia. Ja sobie teraz idę na uczelnię. Tutaj już mam budynki Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. W każdym razie we Wrocławiu najbardziej denerwują mnie światła. Sygnalizacja świetlna, na której wiecznie trzeba biegać. Takie coś powinno znajdować się w każdym mieście. Prognoza jakości powietrza na godzinę taką i taką. Tu jest 14, tylko nie widać. I ta maszyna działa, tylko no na kamerze widać, że nie działa. To jest ten dom na wodzie. Udajemy się teraz na wystawę BODYWORLD. Jest to wystawa ciał ludzkich, które zostały tam pokrojone, oskurowane w różnych pozycjach, różne części ciała. W każdym razie moja kamerzystka to znalazła, jest bardzo tego ciekawa. Udajemy się właśnie w to miejsce. Pokażemy wam, jak się uda. Kiedyś to tak właśnie polowano.
Się umyć.
To jest bramkarz, kiedy chwyta piłkę. Yoga Lady. Człowiek z lasu. Między szóstym a siódmym jest duża różnica. To jest 10.
Dzieci. Ale na początku A co to jest?
Kształtowanie się człowieka.
Tu są takie mądre słowa podsumowujące życie w dużym mieście, życie w małym mieście.
Małym też może być stresujące.
No też może być. Wszystko zależy, jaki masz sąsiadów.
Głównie mężczyźni tutaj dominują na wystawach.
Cukrzyca także występuje u ludzi. Kocia cukrzyca to nie jest taka sama jak psia cukrzyca. Kocia cukrzyca jest taka sama jak ludzka cukrzyca właśnie typu drugiego, z tym, że właśnie podaje się insulinę. A dlaczego się podaje insulinę? Dlatego się właśnie podaje insulinę, że można spowodować remisję tej cukrzycy, a u ludzi nie można spowodować remisji. Dlatego warto podawać insulinę kotom, mimo że wystarczyłyby na przykład tabletki doustne. Jeśli zastanawiacie się, czy kupić dla swojego zwierzaczka glukometr ludzki czy zwierzęcy, kupcie zwierzęcy, ponieważ inna jest zawartość glukozy w krwinkach, a różnica błędu wynosi 30%. Tutaj mamy przewód pokarmowy. A czy wiecie, że długość przewodu pokarmowego jest różna u różnych gatunków zwierząt? To wszystko zależy właśnie od pożywienia, jakim się żywią na co dzień. To jest prawda ludzka prostata. Ale ostatnio w gabinecie miałem sporo pacjentów właśnie z przyrostem i z zapaleniem prostaty. Także jeśli wasz piesek odczuwa jakiś dyskomfort, dziwnie chodzi, to niekoniecznie to muszą być problemy właśnie ortopedyczne. To mogą być albo gruczołki, albo właśnie prostata.
For this, the prepared body is made in a cold acetone bath at -25 degrees.
800 godzin preparują jedno ciało.
The acetone, which is still liquid at this temperature,
Troszkę tynk odpada, ale malowidła są. To jest jedna z 5 głównych atrakcji Wrocławia. To osiedle wygląda tak, że zostały te rysunki namalowane w ten sposób, żeby trochę ozdobić to ponure osiedle. W takiej dzielnicy to jest smutno i ponuro. Przerażająco. Zwłaszcza po zmroku. Nie zapuszczajcie się tutaj raczej.
No tylko z rana.
Tylko z rana, jak słoneczko świeci. Z pewnością mniej jest bezdomnych, mniej ludzi na ulicy się zaczepia. A właściwie nikt nas nie zaczepił. Ani raz za jakieś pieniążki, ani raz za jakieś...
Bo jesteśmy biedni.
Zaryzykowaliśmy i postawiliśmy na to, że jednak nie będziemy zmieniać miejsca parkowania. Ten dalej ma blokadę. To <laughs> miejsce ciągle stoi puste, bo ludzie się pewnie boją parkować tutaj, bo zobaczyli, że tamten ma blokadę, a my stoimy tutaj już drugi dzień i blokady wciąż nie ma. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. My wracamy już do domu, mamy przed sobą jakieś 400 km. Z takich ciekawostek dla Was, bo jesteśmy po kolejnym dniu specjalizacji na temat marketingu, więc tutaj się nie będę takimi rzeczami dzielił z Wami.
W każdym razie lekarzy w Polsce jest około 21 tysięcy, a czynnych zawodowo jest 18 tysięcy. Także to jest całkiem spora liczba, a mimo to i tak rąk do pracy w niektórych miejscach brakuje. Prowadzący jeszcze opowiadał taką historię, że był kiedyś na jakichś targach i normalnie były do sprzedania, to właściwie do kupienia, takie pojemniki, w których robiło się zdjęcie RTG ryby. Wkładało się w to rybę, tam była jakaś taka specjalna siatka i robiło się RTG ryby, ponieważ rybę się teraz leczy. No bo jak rybka jakaś tam kosztuje parę tysięcy złotych, to warto po prostu wydać pieniążki na leczenie zamiast kupować nowej. No ja się rybami nie zajmuję, także nie będzie tutaj filmików o rybach, bo na tym się kompletnie nie znam, przyznaję się. Za 2 tygodnie znowu ruszamy na tą samą wycieczkę do Wrocławia. Z tego już vloga nie będzie. A potem mamy tydzień przerwy i uderzamy na Łódź na konferencję. W każdym razie poświęcamy na naukę dużo czasu, dużo własnego prywatnego czasu, bo zamiast sobie jechać w góry, to jeździmy na jakieś właśnie konferencje, szkolenia itp. itd. No w każdym razie właśnie wy za to płacicie, za ten czas, który my poświęcamy na naukę, żeby leczyć jeszcze wasze zwierzęta. Dlatego no, miejcie na uwadze, że też cena usług jest właśnie dedykowana też tym, jaką wiedzę i umiejętności posiada dany lekarz i ile jakby jego kosztuje utrzymanie danej placówki weterynaryjnej. To by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia. Pozdrawiamy serdecznie.